Ruta Transport. 30 lat doświadczenia w transporcie na rynku krajowym i międzynarodowym. 1987. Założenie firmy Ruta. 1993. Zakup pierwszej naczepy do przewozu cementu luzem. 1994. Zawarcie kontraktu z cementownią Rejowiec. 1997. Rozpoczęcie stałej współpracy z Bosta Beton. 1997. Zakup pierwszego fabrycznie nowego ciągnika marki Scania. 2000. Początek współpracy z cementownią Ożarów. 2002. Kupno pierwszej fabrycznie nowej naczepy marki Spitzer. 2004. Przekształcenie firmy w spółkę jawną. 2004. Zakup bazy transportowej w Mińsku Mazowieckim. 2004. Wejście na rynek transportu międzynarodowego. 2005. Podpisanie umowy serwisowej z firmą Spitzer. 2008. Wdrożenie systemu zarządzania jakością ISO 9001. 2008. Zakup pierwszego silosa kiprowanego 60 m3. 2009. Wprowadzenie standardu GMP plus B4.1. 2013. Inwestycja w silosy 45 m3 i w program Ecolution by Scania. 2015. Rozpoczęcie budowy nowego obiektu biurowo-serwisowego. 138 zestawów drogowych. Tylko w 2016 roku przewieźliśmy ponad 700 tysięcy ton ładunku, pokonując przy tym 17 milionów kilometrów. To odległość pozwalająca pokonać trasę z Ziemi na Księżyc 44 razy. Zużyliśmy przy tym ponad 5 milionów litrów paliwa. By tego dokonać, nasi kierowcy spędzili w trasie ponad 500 tysięcy godzin. Mechanicy, dbając o sprawność pojazdów, wymienili 10 tysięcy litrów oleju. A pracownicy biurowi pracowali każdego miesiąca ponad 3000 godzin, zużywając 270 tysięcy arkuszy papieru. Wszyscy razem zaparzyliśmy przy tym 750 kg kawy. A jak to się zaczęło?
Początek był taki, że jako młody człowiek miałem ochotę otworzyć własny biznes. Kupiłem ciężarówkę, która miała 18 lat, to był start 28, a ja wówczas miałem 23 lat. Sam byłem kierowcą tej ciężarówki.
Kiedy po raz pierwszy zobaczyliśmy samochody Scanii, ciągniki siodłowe, zrobiły na nas niesamowite wrażenie. Były naprawdę W świetnym stanie, zarówno technicznym, jak również wizualnym. Tata zażartował wtedy, że kiedyś kupimy taką ciężarówkę. Nam ten żart bardzo się spodobał.
Pierwszym takim momentem przełomowym w historii firmy to był rok 1997, bo wówczas podjąłem decyzję, że kupię pierwszą nową ciężarówkę. I zakupiłem ciągnik siodłowy marki Scania serii czwartej. I kupowaliśmy następne i następne i następne. Do 2002 roku dysponowaliśmy flotą 10 zestawów. Potem kolejnym momentem przełomowym był rok 2004. W tym roku zakupiliśmy bazę transportową, na której jesteśmy do dzisiaj. Kolejnym punktem zwrotnym w historii firmy Ruta był rok 2008. W tym roku właśnie wdrożyliśmy system zarządzania ISO, a następnie zakupiliśmy pierwsze silosy kiprowane.
Poprzez 13 lat mojej pracy obserwuję nieustanny rozwój firmy, jeśli chodzi o zakup nowego sprzętu, czyli nowych samochodów ciężarowych, jak też rozbudowę infrastruktury.
Gdy zaczynałam tutaj pracę, zespół był w biurze sześcioosobowy, całość zatrudnienia to było 74 osoby. W tym momencie pracuje nas w biurze 17 osób.
Siłą przedsiębiorstwa jest jego załoga. My inwestujemy w ludzi, stwarzamy im dobre otoczenie do pracy i ci ludzie od nas nie odchodzą. Najstarszy stażem pracownik pracuje 23 lata.
Ja nie mam tego odczucia, że ja tu jestem najstarszy. Zresztą z tych młodszych, którzy tutaj przychodzą, to nawet niektórzy nie wiedzą, kto tu najdłużej pracuje. Ale z tych, którzy już tutaj pracują, powiedzmy po 15, bo są i tacy, co po 20 lat już tu pracują, no to z nimi człowiek przez te lata to się tak pozżywał. Nie?
Kupywaliśmy kolejne nowe zestawy, podpisaliśmy z cementownią Ożarów umowę na przewóz cementu. Potrzeby cementowni wzrastały, więc razem z tymi cementowniami, z którymi współpracowaliśmy, żeśmy się rozwijali, głównie z cementownią Ożarów i z cementownią Rejowic.
W tej firmie jest tak duży potencjał, że po prostu chciałem w niej uczestniczyć i po prostu dalej ją rozwijać. Wiadomo, że każdy ma jakieś swoje problemy, swoje bolączki, swoje lepsze, słabsze strony. Staramy się uzupełniać. No w zasadzie działamy jak monolit.
Firmy rodzinne są skuteczne gospodarczo, są socjalnie odpowiedzialne i są regionalnie zakorzenione. U nas pracuje 175 osób, to należy przyjąć, że 175 rodzin żyje z tej firmy. Więc my czujemy za to odpowiedzialność. Dobre traktowanie pracowników powoduje bardzo pozytywny efekt zwrotny.
Od strony szefa tu się nic nie zmieniło. To zawsze było podejście takie, żeby robota była zrobiona.
I pracownik był zadowolony.
Prezes jest osobą konkretną. Wyznacza pewne cele, do których dążymy, które realizujemy. Na przestrzeni tych 10 lat obserwuję ciągły rozwój firmy. Daje to mi jako pracownikowi poczucie stabilności, bezpieczeństwa w pracy.
Pracują tu ludzie z pasją. Jeśli chodzi o warsztat, o serwis, mechanicy, z pasją do motoryzacji, no i z takim pazurem, z zacięciem do tego. Tacy ludzie, którzy nie odpuszczają.
Od zawsze pasjonowałem się motoryzacją. Lubiłem dźwięk silnika, lubiłem zapach benzyny, zapach oleju, co się wydaje dziwne, tak? U dziecka. Tata zawsze miał zadbane auta. Też mi się to podobało, to dbanie o auto, że auto jest zawsze w dobrym stanie technicznym.
U nas tak jest przyjęte, że jak się wraca, samochód zatankowany, na myjkę, samochód umyć i dopiero do szeregu.
Ruta Transport stawia na ludzi, stawia na jakość. Tylko wtedy firma może być dobra, jeśli pracujący w niej ludzie są dobrzy.
Nigdy nie chcieliśmy, żeby w naszej firmie był jakiś obcy kapitał. Zawsze chciałem, żeby to była firma polska, żeby kapitał firmy był skupiony w rękach rodziny. Na ten moment już pracują dwa pokolenia. Trzecie pokolenie rośnie.
Ruta Transport. Skracamy dystans.